No to go.
Strzał ostrzegawczy w potylicę tygrysowi, zwłaszcza jak cię trafi w amunicję, to jest właśnie to, co lubię najbardziej.
No to! No i znowu Karpaty. <laughs> Ja Karpaty durnowaty.
No, pojedziemy na... Dominacja, na górę pojedziemy?
No chyba tak.
No to wyjdzie pewnie.
No.
Można trochę depresji lufy użyć, o takie rzeczy, jak to w Shermanach.
Tak, dokładnie.
No,
<laughs>
bardzo śmieszne.
Chyba że masz ruski wynalazek, wtedy nic ci się nie depresjonuje.
Znaczy nie, gracz ma depresję wtedy.
A z drugiej strony, jak masz ruski czołg, to się niczym nie przejmujesz, bo on jest nieprzebijalny po prostu.
No.
No.
Tak, tak, Stasiu, tak.
Pancer jedynka?
Krowa to pięknie, tak.
Znaczy dwójka? Ktoś tutaj chyba oszalał. <clears throat> Ze szczęścia czy z rozpaczy?
Może na zwiady ktoś się wybiera.
Gdziekolwiek się wybiera,
Tak, weź mnie tą M6 staranuj jeszcze, kurde.
skończy się to, jak tylko wyjedzie z okopu. A nie, no bo Satynosa znam od bardzo dawna. I od bardzo dawna znam go jako Gandalfa.pl. No. <laughs> Dlatego mówię do niego dokładnie tak, jak piszę.
No, nie da rady z tą szóstką, no nie da rady po prostu. Nie da rady oba samce.
To były wakacje, tak. <laughs> Nawiasem mówiąc poważnie, chodzi mi po głowie jakaś wycieczka. Może pojadę do Bornego Sulinowa. To przy okazji bym zahaczył o Warszawę, tak na pół dnia odwiedził.
Byłem, byłem, byłem i w Bornym, i w Warszawie.
<laughs>
A przy A jest KV2 już.
No to ja jej tam na głowę sru.
Także ostrożnie tam.
Aha, tam daleko coś jest. Jedzie, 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 jedzie.
Tygrysek, tygrysek.
Ba! Nie, to czwórka. Nie, czwórka. Schował się za kamienie i udaje, że gąsienicę zmienia. O!
Dobra, C też już robią, trzeba by tam podjechać, bo...
O, już zjarali naszego niszczyciela. Szuflada nasza tu jechała, ale już dostała w trąbę. Ja cię tam nie pcham górą, tylko cię popchnę dołem.
Ach, schował się.
Cię popycham dołem, jakby ktoś pytał.
Okej. No jest duża szansa, że się zaraz wysypią posiłki nasze akurat.
Dobra. Już Panzer 3 lub 4 tam oklepawszy.
No to strzelaliśmy do tego samego.
Jak to tam jamnik wygląda przy tym C?
O.
Nie wjeżdżaj sam, zjedziemy z dwóch stron po prostu.
M24.
Oj, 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 zaszalałem z tym podjazdem.
Zaraz go poprawię.
Tylko nie wierzę na jego pozycję, tą artę rzuciłem.
No, chyba on ciebie poprawił, co?
Kurwa, spalił mnie. Ja jego też. Ale nie, co ty, poprawił mnie koleś zupełnie z innego miejsca. KV jedynkę.
Z lewej, tak? Z pola, no.
Tak.
No ja jestem na zabicie, tak jest. Tu pantera się czai za murem.
O matko, no właśnie. Krytyka mu sprzedałem. Jej, jemu. A ja ci pokażę, co się robi w błocie z takimi gośćmi. O, masz, ty wstrętny. <laughs> O matko, M6 jeszcze mi pociągnął. W tył. Gdzieś mi M6. Aha, i to nasz M6, tak żeby było zabawnie, pociągnął mi. A co mi tam jego kasa. Strada. O, super! Na pewno coś wykombinujemy tam. Jakiś czas przed tym planem się odezwę. No, w kółko zostałem zapasowe tam. <laughs> O, to musi pójść, kurde, na YouTube. <laughs> Zabiłem samolot z działa.
Z lewej się do nas przymierza. No już się nie przymierza.
Ale siadło.
Pobocka, co ja tu robię? Co ja tu robię? Co ja tu robię? No, ochujałem chyba. No właśnie. O, tak.
Wow.
Uff.
To mi się podobało. Coś pod takim on dziwnym kątem stoi, to musi być bot.
On stoi w ogóle jakoś dziwnie, wiesz?
No bocik jest, wiesz, kręci wieżą dookoła i... No masz ci los. Taka loteria, w co trafię tym razem, tak?
Ależ on jest kurde nudny, nie mogę tam artylerii dorzucić, bym go załatwił.
Dobra, asysta. <laughs> No, no. Dobra, chodźmy na... Aha, dobra, górę robimy.
Dobra, poszli.
Czy w trakcie... Cześć, z lewej widać tego Isa. Czy tam tygrysa. Nie, kawulca. Kolejnego. A, bo tam boty się im urodziły.
Ty wiesz co? Walę tego bota tam.
Już poszedł.
No.
Ciekawostka. Zniszczyłem nasz samolot jednym strzałem, nie celując.
<laughs>
Z karabinu maszynowego.
Na pewno ty?
No, po prostu jakbym to sobie zaplanował, to by mi nie wyszło.
<laughs> Nie, nie, nie.
Dwa z respa będą jechały. Jeden już jest w połowie drogi na C.
No postaramy się to...
Powiemy mu dzień dobry.
Tak, postaram się to C tutaj przykryć. O, jest, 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 tygrys. Podpalił mnie. Co za ponury typ. No ja go też tam pociągnąłem widocznie. O, właśnie. Ja mam gaśnicę, a ty? Party na mnie.
Lufa by mu się przydała. Dobra, lufa poszła.
Pięknie. Lewa, lewa.
Poszedł. Lewa, coś mnie właśnie zatrzymało w biegu i mnie dobije teraz. Ała! Ale może nie.
Podpaliłem go.
Zapaliłem go. To ty czy ja, wszystko jedno. W każdym razie dostał.
Obojętne, tak. Znowu go podpaliłem.
Artyleria poszła.
Tak. Nie ma go. Ja się muszę chyba poskręcać, bo jestem lekko zepsuty. Dam zaporówkę tam na podjazd.
Ja tu szmatę zrobię w międzyczasie.
Dobra, dobra. <laughs> Tak, mogliby właśnie do tej lokalizacji gry zatrudnić jakiegoś gościa, który... Zaraz, w jakiej to grze było? Gdzie komentatorem, czy lektorem, czy narratorem był gość, który... To chyba było w Stalkerze którymś. Narrację prowadził koleś, który zawsze, odkąd pamiętam z dzieciństwa, ruskie filmy dubbingował.
Uciekł mi tu M4 na prawą stronę.
No klimat był nieziemski, naprawdę to było coś fantastycznego. Bardzo ładnie tam załatwili chłopaki samolocik. Dobra, lecę tutaj zrobić im jesień średniowiecza z...
Assarin, prawa strona.
Czekaj, czekaj. No, nie zrobiłem, ale na niego bomba już spada.
Ja tam oklepuję A właśnie.
Proszę bardzo. Uaha.
No dobrze, spróbuję jeszcze oklepać.
Tam tygrysem. O, zepsułem mu lufkę.
Coś tu z prawej jest, coś tu z prawej jest, tak.
Jest, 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 właśnie dlatego się tu czaję lekko. Tam Sherman chyba był, wiesz?
Nie, T-34.
Bo to... Czy coś tam, bo tego szwaba dziabnąłem.
No. O. Zabiłem go jakby w cudzysłowie z karabinu. Jeszcze jeden. O ty, ponury dziadzie. Oj, zepsuł mi elewację lufy. <clears throat> I nie tylko. Naprawiamy się. Eee, zwyciężyliśmy, tralala.
Dobra, tyle by było na tyle, co?
Piękna akcja.